Rozgość się w przestrzeni Nawi. Zapraszam na czytanie o przekazie od bliskich zmarłych. Weź to tylko wtedy, jeśli rezonuje. Zapraszam do słuchania. Co bliscy zmarli chcieliby przekazać strzelcowi? Tarot odpowiedział siódemką pentakli, siódemką mieczy i królową kielichów. Strzelec zawsze szuka prawdy. W podróżach, w doświadczeniach, w filozofii. Tego wieczora duchy twoich przodków mówią, twoja droga nie zawsze wiedzie na zewnątrz. Czasem największa przygoda zaczyna się wewnątrz. Te karty zapraszają cię do zatrzymania się, spojrzenia w głąb i skonfrontowania się z tym, co ukryte. Siódemka pentakli to cierpliwość i dojrzewanie. Ta karta przypomina, że nie wszystko dzieje się od razu. Strzelec jako znak ognia bywa niecierpliwy. Zawsze chce przygody, odkrycia, nowych doświadczeń. Ta karta mówi: zatrzymaj się i doceń swoje owoce, które już rosną. Duchy szepczą, twoja praca i twoje serce przynoszą plony. Pozwól im dojrzewać. Możesz poczuć obecność przodków, którzy żyli w rytmie natury. Rolników, zielarzy, tych, którzy widzieli, że wszystko ma swój czas. Oni uczą cię cierpliwości i zaufania do cykli życia. Siódemka mieczy to prawda ukryta w cieniu. To najtrudniejsza karta, ale niezwykle ważna. Siódemka mieczy mówi o iluzjach, półprawdach, czasem o samooszukiwaniu się. Duchy przypominają ci, że to noc, kiedy maski spadają. Ich przesłanie brzmi: nie bój się spojrzeć na to, co ukryte, w innych i w sobie. Prawda cię wyzwoli. Możesz odkryć w tym czasie coś, co było przed tobą ukrywane. Sekrety rodzinne, prawdę o relacjach, a może nawet o sobie samym. Duchy chcą, abyś nie uciekał od tego odkrycia, bo to konfrontacja, która prowadzi do wolności. Królowa kielichów to głos intuicji i serca. To piękne zakończenie rozkładu. Królowa kielichów to czułość, empatia i duchowa mądrość. Duchy mówią ci, że prawdziwą siłę znajdziesz nie w walce, ale w zaufaniu do intuicji. Ich głos brzmi: wsłuchaj się w serce. Tam jesteśmy my. Intuicja to nasz język. Ten wieczór możesz odczuwać silne sny, wizje, symbole. To właśnie twoi bliscy próbują mówić do ciebie przez emocje i subtelne sygnały. Z tych trzech kart płynie głos. Bądź cierpliwy, twoje życie dojrzewa. Otwórz oczy na prawdę, nawet jeśli jest trudna. Zaufaj sercu i intuicji. To nim mówimy do ciebie. Jesteśmy tu, by prowadzić cię ku mądrości. Ten wieczór dla strzelca to noc cierpliwego dojrzewania, odkrywania ukrytej prawdy i odnajdywania duchowego przewodnictwa w sercu. To czas, by zamiast gonić za przygodą na zewnątrz, odnaleźć ją głęboko w sobie.
Dziękuję za Twoją obecność. Jeśli chcesz wracać po więcej, zostaw suba, lajka lub komentarz. To dla mnie znak, że warto nagrywać dalej. Niech Ci się darzy.